W pewnym mieście żyła samotna starsza kobieta. Dzieci mieszkały za granicą, mąż odszedł na drugą stronę kilka lat wcześniej. Żyła samotnie w mieście w mieszkaniu wielopiętrowej kamienicy. W zimie siedziała w domu, a w sezonie jeździła na działkę, często przebywając tam przez wiele dni. Pewnego razu, idąc ulicą, poczuła silny ból w boku. Ból był tak silny, że z trudem oddychała i ledwie doszła na najbliższą ławkę. Kiedy tak siedziała, w pobliżu pojawił się kot. Był nieco zaniedbany, ale to nie był zwykły dachowiec. Usiadł naprzeciw niej i wpatrywał się w jej oczy. Ona też zaczęła wpatrywać się w jego oczy, gdyż miały one jakąś magnetyczną moc. Po pewnym czasie ból zaczął ustępować. Zaczęła swobodnie oddychać. Zdała sobie sprawę z tego, że kot jest taką samą samotną duszą jak ona, którą trzeba przytulić. Zabrała go więc do domu. Wiedziała, że to nie jest młody kot. Postanowiła iść z nim do weterynarza. Okazało się, że jej przyjaciel ma problemy z nerkami. Kot natychmiast się zadomowił. Wreszcie nie była sama i miała z kim rozmawiać. Opowiadała mu, gdzie była, z kim rozmawiała, co kupiła, a kot jej uważnie słuchał. Nie sprawiał żadnych kłopotów. Jadł wszystko, co mu dawała. Wiedział, gdzie się załatwia potrzeby fizjologiczne. Spał w fotelu albo na kanapie. Przychodził do niej tylko wtedy, gdy pojawiał się ten ból. Wskakiwał na kolana i wpatrywał się w jej oczy. Miała wtedy świadomość, że mówi do niej: patrz na mnie. Za każdym razem ból szybko ustępował. W sezonie jeździli na działkę. Po kilku latach zaobserwowała, że jej ukochany przyjaciel słabnie. Poszła więc do weterynarza. Okazało się, że do problemów z nerkami doszła choroba nowotworowa. Kobieta była załamana. Tym razem już nie mogła dla niego nic zrobić. Lekarz proponował, żeby go uśpić, ale nie zgodziła się na to. Zabrała go na działkę. Kiedy tam przyjechali, kot wskoczył jej na kolana i spojrzał jej w oczy. Zrozumiała, iż dziękuje, że go nie zostawiła. Przez kilka tygodni kot powoli gasł. Życie z niego uchodziło, ale oczy nadal były pełne blasku i mocy. Kiedy odszedł, pochowała go pod jabłonką. Znowu została sama. Pewnego dnia pojawił się ból. Był wyjątkowo silny. Siedziała na krześle zgięta w pół, z trudem łapiąc oddech, i wtedy zobaczyła kota. Siedział naprzeciw niej i wpatrywał się jej w oczy. Patrz na mnie, mówił. Czekałem na ciebie, teraz będziemy już razem.